Cześć, siemanko, z tej strony Pokebeex, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. W dniu dzisiejszym otworzymy sobie ostatniego boksa z dodatku Shrouded Fable z tymi prześlicznymi promkami, z tej trójcy boksów, które zostały wydane. Oczywiście wybór dzisiaj pada na Kingambita, wcześniej otwierałem boksy z Greninją i Kingdrą. Greninja dropił mi dobrze, Kingdra trochę słabiej, natomiast zobaczymy, jak dzisiaj będzie z Kingambitem, tym bardziej, że jest to najmniejszy i najtańszy boks właśnie z tej trójcy. Mam nadzieję, że idąc tym tropem nie będzie najgorszy. Jeżeli chodzi o promkę, jest to zwykła Illustration Rare'ka, nie jest to EX, tak jak było w przypadku poprzednich boksów. Natomiast no, jest bardzo ładna i na pewno warto ją mieć, tak jak te poprzednie. Jeżeli chodzi o te boksy, to oczywiście zapraszam Was do odwiedzenia strony partnera kanału sklepu PokeTrader. Tam właśnie takie boksy możecie kupić. Możecie kupić ETB z najnowszego dodatku Shrouded Fable, ale także inne produkty ze starszych dodatków. Niezmiernie polecam i zapraszam na stronę. Zobaczcie sobie, co ciekawego można u nich dorwać. Tym bardziej, że ceny niezmiennie oczywiście są najlepsze chyba w internecie. Ja natomiast zapraszam Was już do dzisiejszego openingu. Jestem na wakacjach, także zostało to nagrane wcześniej. Zostawcie łapkę, suba i komentarz, także żeby było mi miło, jak wrócę z urlopu. A teraz lecimy z tym boksem. Lecimy, słuchajcie, i wylądowaliśmy z naszym królem Gambitów. Jak wspominałem, jest to najmniejszy box, tych, które są dostępne w dodatku Shrouded Fable. Jak widzicie, mamy kartę promo Kingambita i dwie karty towarzyszące w Cosmo Holo. Przełączymy widok. Tak będzie nam lepiej patrzeć z szerszej perspektywy na to maleństwo. Słuchajcie, ja mam sentyment do tych małych boksów. Jak wiecie, u mnie zawsze te najmniejsze boksy, najtańsze fajnie dropiły i mam nadzieję, że tym razem będzie tak samo, że bardzo fajne karty uda się wyciągnąć, ale jeśli nawet nie, to na pewno warto mieć ten boks ze względu na tą promkę Kingambita, która jest bardzo ładna, nawet jeśli nie ma tej faktury tej specjalnej, bo to nie jest Secret Illustration Rare'ka.
What?
Tu natomiast mamy te cztery boosterki, cztery szanse, jak widzicie, cztery różne grafiki przedstawiające cztery różne Pokemony z tej legendarnej trójki, lojalnej właściwie trójki, plus ten Pokemon, którego dalej nazwy nie mogę spamiętać. Mamy tutaj Munkidori, Fezandipiti i Okidogi, te pamiętam. Natomiast tam mamy tego fioletowego jegomościa, ale obiecuję, że w końcu się nauczę, pewnie jak przeminie już ten dodatek. Tutaj mamy Poniarda, oczywiście Bisharpa, dwie karty w Cosmo Holo i po prostu masakra to jest znowu Obsidian Flames, słuchajcie. Prześladuje mnie to Obsidian Flames. Ja nawet nie mam gdzie tego włożyć już do tego albumu. Znowu bym musiał robić przemeblowanie. Tu macie kodzik na ten zestaw i ta piękna karta Kingambita. Naprawdę warto ją mieć. Wszystkie te karty są po prostu przepiękne.
w tych boksach. No nie ma tej faktury, jest to zwykła taka jakby illustration rare'ka, natomiast no warto ją też mieć, no przepiękny rysunek. Tutaj może porównamy sobie z tymi kartami, które wcześniej wyciągnąłem. Dajcie znać kolejny raz, które Wam się najbardziej podoba, która karta najbardziej Wam się podoba. Ja dalej chyba pozostaję przy tej Kingdrze. Chyba ta karta najbardziej mi wpadła w oko, chociaż oczywiście wszystkie chciałem mieć i wszystkie są piękne, natomiast no ta chyba wygrywa moim zdaniem. Wy oczywiście możecie mieć inne, dajcie znać w komentarzach, którą Wy wybieracie, jeżeli mielibyście wybrać oczywiście jedną, bo gdybyście mieli wybrać, to wybralibyście na pewno wszystkie tak jak ja. Tutaj mamy ten komplecik, całą linię ewolucyjną tego właśnie Pokemona. Kingambit ląduje już w stojaku Pokebexa i słuchajcie, zaczniemy sobie od tej maszkary fioletowej. Może tutaj od razu wpadnie jakiś dropik. Mam nadzieję, że, no mam dużą nadzieję, że tutaj wypadną chociaż dwa dropy, bo w tej Kidrze, mimo że Kingdra miał bardzo ładną promkę, no ten boksik to jednak słabo mi podropił. Także lecimy z pierwszym boosterkiem, słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby tutaj już był pierwszy drop. Już mamy za chwilę pierwszego reversa, jest to Akademia w nocy. Mamy Sidrę, chyba nie miałem takiego reversa, także bardzo fajnie. I tutaj mamy Tapu Bulu w holo, no tą kartę chyba już trafiłem, także nic wielkiego. Natomiast ta Sidra, no mam tą kartę już w tym specjalnym Cosmo Holo, teraz był w reversie i mam w non-holo, także już całe trio w komplecie. Lecimy z drugim boosterkiem. Ja oczywiście jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia strony partnera kanału sklepu PokeTrader. Jeżeli chcecie kupić właśnie takie boksy, o, mamy energię wodną w tym reversie. Naprawdę fajne ceny mają, duży wybór, także polecam, na pewno znajdziecie coś dla siebie. O właśnie, Sidra w non-holo, o niej właśnie mówiłem. Mamy tutaj Eevee'ego, bardzo właśnie tą kartę chciałbym mieć w holo, nie wiem, czy się uda w końcu. A tutaj już zbliżamy się znowu do końca, mamy jakiegoś ludka, mamy Rowleta na reversie, też bardzo mi się podoba ta grafika, śmieszny Pokemonik. I słuchajcie, mamy dropa, jest! <laughs> I słuchajcie, co jest Pecharunt EX, dobra. Może mi się uda zapamiętać, chociaż <laughs> szczerze wątpię, myślę, że za chwilę zapomnę. Natomiast no trafia się pierwszy drop i eksik, co prawda. Nie na takiego liczyłem, natomiast no jest drop, jest drop, nie ma co narzekać. Może w końcu ten Pokemon będzie mnie tak zamęczał, że się jego nazwy nauczę, bo aż wstyd przed wami, że tego Pokemona jeszcze się nie nauczyłem, jeszcze nie znam jego nazwy. Jest oczywiście sporo takich Pokemonów, bo nie wszystkie generacje pamiętam, nie na wszystkich się wychowałem, także jest spora liczba Pokemonów, które nawet jakbyście mi pokazali, to pewnie nawet bym nie wiedział, że takie istnieją. Tutaj lecimy z trzecim boosterkiem. Kodzik dla Was, oczywiście przekładamy kartę, tym razem energia wodna, ale zwykła, non-holo, mamy Persiana, Dusclops, Rowlet zwykły, non-holo, Axew, Kyurem, Night, Nocny Hamak, <laughs> Hypno, Dusclops tylko na rewersie, fajnie, bo nie miałem też, z tego co się orientuję. I mamy Malamara w rewersie drugim i Haxorus Holo, czyli tutaj nic. Słuchajcie, Last Pack Magic, lecimy z ostatnim boosterkiem, trzymajcie mocno kciuki, żeby tutaj coś było. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz odnośnie tego, jaką promkę byście wybrali. Zbliżamy się pomału do tysiaka, 1000 subskrypcji, pomału, aczkolwiek konsekwentnie cały czas do przodu, z czego się cieszę. Może uda się do końca wakacji ten 1000 zbić. Bardzo w takim razie proszę, żebyście te subskrypcje zostawili, jeśli jeszcze tego nie robicie. A teraz lecimy z ostatnim boosterkiem. Mocno trzymamy kciuki i czy tutaj coś będzie? Genesect, mamy Kufanta, bardzo fajny Pokémon. O, Ursaluna, bardzo fajnie, nie miałem tej karty i Copperajah, no był Kufant, <laughs> to trafił się Copperajah, także mamy komplecik też. No nie udało się, słuchajcie, no słabo powiem Wam, ten Kingambit mi podropił. Tak naprawdę jedna karta na 4, ale cieszymy się oczywiście z tej pięknej promki. Coś tam zawsze wpadło, a sorry, jeszcze była ta energia na rewersie, ta wodna, natomiast ja nie wiem, czy liczyć ją jako drop. W sumie chyba dla mnie nie. Natomiast no Kingambit super, bardzo ładna karta. Mam wszystkie, już zgromadziłem te boksy. Warto było na pewno kupić nawet dla tych samych promek. Natomiast w momencie nagrywania tego materiału jeszcze nie wiem, czy już otwierałem ETB, czy może Kingambit wlatuje przed. Natomiast no kończę za chwilę przygodę ze Shrouded Fable i będziemy czekać na kolejny dodatek. A dzisiaj Wam już bardzo dziękuję i do zobaczenia za tydzień.